Rozpoczął się już załadunek koni do maszyny startowej. W maszynie jest już koń oznaczony trójką, czyli Bertrimont, i swoje miejsce zajęła także debiutantka oznaczona czwórką Igraszka. Teraz do maszyny podchodzi Remus bez najmniejszych problemów. Za chwilę zajmować swoje miejsce w startboxie będzie Celadon. Przypomnijmy, z numerem jeden Premier Roi, z trójką Bertrimont, z czwórką Igraszka, koń numer pięć to Remus, z szóstką pobiegnie Celadon, z siódemką Dama Dworu, koń numer osiem to Zafa, z dziewiątką Madiba Movie i z numerem dziesiątym Königsbrunn. Trwa załadunek koni do maszyny startowej. Jest już w niej również Celadon, podchodzi teraz Dama Dworu. To koń oznaczony siódemką. I jakieś problemy z Celadonem w startboxie, ale jeździec sobie poradził, już jest wszystko w porządku i podchodzi Dama Dworu.
Trochę problemów przysporzyła naszej obsłudze klacz Dama Dworu, ale już się udało, zajęła miejsce w startboxie. Teraz będzie podchodzić Zafa, to klacz oznaczona ósemką. Pięć koni mamy już w startboxie. Cztery jeszcze poza maszyną. Miejmy nadzieję, że już teraz sprawnie to pójdzie. Zafa zajęła swoje miejsce, podchodzi Madiba Movie. Ogier Madiba Movie bardzo ładnie, bez najmniejszych problemów zajął miejsce w maszynie. Również bez komplikacji podchodzi Königsbrunn, to koń oznaczony dziesiątką i jako ostatni będzie wprowadzany do maszyny koń numer jeden, to ogier Premier Roi. Bardzo ładnie zajął swoje miejsce. Bomba jest już w górze, czekamy na sygnał do startu. I jazda, drzwiczki się otworzyły, stawka wystartowała, przesuwa się od razu na prowadzenie Bertrimont i to o kilka długości. Tam pewne problemy ze startem miała Igraszka i będzie musiała nadganiać. Już przechodzi na front, no jeszcze nie, ale stara się o to koń numer dziesięć, Königsbrunn. A od zewnątrz bardzo ładnie do przodu przesuwa się też Madiba Movie. Stawka nam się zgrupowała, konie są na przeciwległej prostej, blisko siebie, czoło tej stawki, jest tam Madiba Movie, jest tam Bertrimont, z przodu trzyma się też Prince Roi i Königsbrunn, następnie Remus, Dama Dworu, Celadon, Zafa i zamyka stawkę Igraszka, która nieco straciła na starcie. Prince Premier Roi przesunął się już na pierwsze miejsce, na drugie odpada Madiba Movie, stawka znów delikatnie zaczyna nam się rozciągać. Premier Roi na froncie, ale nie ustępuje Madiba Movie. Te dwa konie na prowadzeniu. Na pozycji trzeciej jest Bertrimont, następnie jest Remus i Königsbrunn. Konie teraz za chwilę schowają nam się za laskiem. Bardzo blisko siebie dwa konie, Prince Roi i Madiba Movie prowadzą. Premier Roi, przepraszam, nie wiem dlaczego cały czas używam słowa Prince, zmieniam trochę imię, a to nieprawda. Premier Roi, tak nazywa się ten koń, to jedynka i on jest na froncie tej gonitwy i zbliżają się już do prostej finiszowej. Premier Roi, Madiba Movie i Bertrimont to trzy konie, które są na prowadzeniu, ale pozostałe konie jeszcze blisko, jeszcze walczą. Niecałe pół kilometra już mamy do celownika.
Środkiem Madiba Movie od bandy Premier Roi jakby nieco słabnie. Jest tam też Bertrimont. Do walki stara się włączyć jeszcze Dama Dworu. Do celownika mamy już tylko trzysta metrów. Madiba Movie jest na prowadzeniu. Słabnie Premier Roi, a stara się przyspieszyć Bertrimont. Madiba Movie sto metrów przed celownikiem na prowadzeniu. Czy odda to zwycięstwo? Nie wydaje mi się. Madiba Movie, Bertrimont, Premier Roi i Dama Dworu. Madiba Movie wygrywa tę gonitwę. Następnie Bertrimont, walka o trzecie. Premier Roi i Dama Dworu, Igraszka, Celadon, Zafa, Königsbrunn i zamyka stawkę Remus. Madiba Movie, koń oznaczony numerem dziewięć, trenowany przez trenera Michała Borkowskiego. W siodle dżokej Sanzhar Abaev. Ten koń jako pierwszy minął minie, linię mety. Poczekamy oczywiście, aż komisja techniczna zatwierdzi wynik tej gonitwy.
Czekamy na zatwierdzony wynik gonitwy drugiej, a przed nami o godzinie trzynastej czterdzieści trzecia gonitwa dzisiejszego dnia wyścigowego. Gonitwa o nagrodę przewodni- przewodniczącego Sejmiku Dolnośląskiego. To międzynarodowa gonitwa z płotami dla trzyletnich koni. Dystans trzy tysiące metrów. Mamy w stawce dziewięcioro uczestników po wycofaniu ogiera Młody Gniewny oznaczonego dziesiątką. Wystartują z jedynką Błękitna Laguna, z dwójką Tiżende Lesieniec, z trójką Kubera, z numerem czwartym Greek Desert, z piątką Call Me Home, z numerem szóstym Nebian, z siódemką Artysta, z numerem ósmym Kontrargument i z dziewiątką pobiegnie Salivano. Przypomnę, że mamy zmiany względem programu wyścigowego. Na dwójce klaczy Tiżende Lesieniec pojedzie praktykant dżokejski Adam Ćmiel z wagą sześćdziesiąt pięć kilogramów. Na dziewiątce ogierze Salivano pojedzie dżokej Lukas Matuski z wagą sześćdziesiąt sześć kilogramów i dwie zmiany wag. Klacz Błękitna Laguna oznaczona jedynką poniesie sześćdziesiąt sześć kilogramów, a klacz Kubera oznaczona trójką sześćdziesiąt pięć kilogramów.
Jesteśmy już prawie, prawie gotowi do dekoracji zwycięzców gonitwy drugiej, ponieważ przed nami prezentuje się już trzyletni ogier Madiba Movie, który okazał się najlepszy w gonitwie dla trzyletnich i starszych koni, wyłącznie czwartej grupy na dystansie tysiąc dziewięćset siedem metrów. To jest dystans nieprzypadkowy, nie jest to okrągła liczba, ale właśnie jest taka, ponieważ nasz tor, tor Partynice, został zbudowany w tysiąc dziewięćset siódmym roku i stąd taki dystans. A do nas już powoli zmierzają